If I die, bury me, lay me down on a bed of roses, sink me in the river.
Siema, witam was w odcinku z Hide and Seeka. Serwer, IP serwera macie w opisie. Pykniemy sobie rundkę, ja gram pierwszy raz na tym, więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. Tutaj jakieś zasady... Nie, tu nie ma żadnych zasad, coś tu ciekawego. Dobra, jesteśmy. Kim jesteśmy? Co to jest? A, węglem. Tak, jesteśmy węglem. O kurczę, naprawdę ciężko mamy z tym węglem. Zobaczymy. Może damy radę, może nie damy rady. Gdzie by tu się schować w ogóle? Tu byś weszło, kurde. Tutaj nie. Nie no, tutaj ten jest. Nie. <laughs> Dobra, zobaczymy gdzieś dalej. <laughs> Może się pod jakiś stół schowamy. Aha, tu nie wolno wejść, dobra, dobra. Rozumiem. Szkoda, że się nie da zmienić, bo... Ale dobra, jak coś to tam wyjdziemy. Ale zobaczymy gdzie indziej. Tutaj no niestety też nie można. O, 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 tu mam fazę. O, tu będzie dobre miejsce. <laughs> Kibel, to będzie kibelek. A, zamkniemy. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, tu co jest? O kurde. Już idę, idę, idzie, idzie. Ktoś idzie. <laughs> Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, ale się wydaje, że ciekawie. Tylko wiatrak przestawię. Ach. Jesteśmy... A, mieczyk. Knockback 1. Nie, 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 nie. Ha! Nie, fuck, <laughs> nie! Kurde. Ale nie powiem, fajne. A, teraz jesteśmy tym gościem. Hotel. Wait, please. Co teraz? Aha, dobra. Teraz szukamy ludzi. Proszę czekać, było napisane. Tu nikogo nie widzę.
<laughs> Tu też nie. Też nie. Nie. Suka mnie zabiła. No kurna. Głupia suka. No nieważne, dobra. No, nie powiem, ta mapa jest dosyć łatwa dla właśnie takiego znajdującego, ale trudna właśnie dla mnie na przykład. Nie, to jest to dziadostwo. Nie, nie znam dokładnie tej mapy. Ale... Dobra. Idziemy dalej. Tu też nikogo nie ma. Dobra. Aha. Dobra. Dobra. Wejdę teraz na innego hajda, także zobaczymy się po krótkiej przerwie. Dobra, siemanko, siemanko. Tu KSL, widzimy się właśnie w następnym hajdzie, to jest piąteczka. Nie wiem, co to jest hajd, bo tamten to chyba był hotel, tak się nazywał, a ten nie wiem dokładnie. Ale zobaczymy. O, pokażę wam mojego skina. <laughs> Tu jeszcze niedopracowany. A bo miałem grać u SKKF-a na nowej edycji i sobie właśnie specjalnie zrobiłem skina takiego sobie śmiesznego troszkę, pedalskiego. Ale śpieszyłem się, no i tak się spieszyłem, że właśnie tak to wyszło. O, kim jesteśmy? Kowadełkiem, dobrze. O, proszę, tu będzie dobra. Wiecie co? Poszukamy miejsca w tych kowadłach, tu. Jak nie będzie, to zobaczymy na górze. Nie, tu łatwo nas znajdą, choć. Nie, nie wskoczymy. Rany. Szkoda, że nie jestem półką. Półeczką. Lol. Dobra, zrobimy inaczej. <laughs> Dobra. Tu przechodzą przez most, nie widzą. Dobra, zobaczymy tędy. O lol, co to było?
O, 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 o. No fucking, spieprzaj, dziadu głupi ty. Fałszywy. Ja pierdzielę. No kuźde. Mam mieczyk! Tylko ciekawe jaki enchant. Dobra, że nie damy mu tu wejść. On jest daleko? Tak, dosyć daleko. Bez sensu zrobiłbym jeszcze zabił. No chodź, ciul, chodź, chodź. Spieprzaj. Ci ubiję mordę. <laughs> Kurde. Jak to fajnie wygląda, popatrzcie. Jakieś kowadełko mam w głowie. Ja pitole. Ale jaja. Jeszcze uciekliśmy, no. Nie wierzę, jaki błotniak ten klient. Da się to zgłosić? No. Aha, czyli my tu stoimy, dobra. No, to taki troll w wodzie. Ciek też dobra rzecz. Nie da się. Nie no, jak nawet by nas złapali w wodzie, to i tak bym uciekł, bo knockbacka mam. Także go się odepchnie. Damy radę. Ty ciulu! Patrzcie, jak nas wyhaczył. Dobra, widzimy się w jeszcze jednym. A nie! Dobra, teraz jeszcze szukamy. No to tak. Poczekamy chwilę na następną naszą kolej. I dobra, i szukamy dalej. Gdzie jest dobra kampa? Tu ktoś może siedzieć. Nie. Tu nikt nie siedzi. Tu jest dobra rzecz. Tu się skampić. O, dobre, dobre. Dobra. Tak, ktoś może być tą barierką, więc pójdziemy tam, gdzie ktoś był. A tu jest dobra kampa. Dobra, już wiem, gdzie kowadłem można się fajnie schować.
Dobra, tu nic nie ma. Dobra. Idziemy dalej. Nie, tu nie masz co szukać, ziomuś. Lol. No gdzie się oni pochowali? Dobrze w to muszą być, że się tak pochowali. Piston jakiś. Dobra. Widzimy się w jeszcze jednym hajdzie. Do zobaczenia.